Ernest Hemingway, zapytany, jaką książkę zabrałby ze sobą na bezludną wyspę, bez wahania odpowiedział: Biblię. Ja podpisuję się pod tym. A dlaczego? Dlatego, że w Biblii jest wszystko. Wszystko, czego potrzebuję. Jeżeli chodzi o fabułę, no jest bardzo ciekawa. Są intrygi, morderstwa <laughs> także. Ale przede wszystkim jest to wielka uczta dla ducha, bo jest to historia o najpiękniejszej miłości. Miłości, jakiej nie znajdziemy w żadnej innej literaturze. Miłości, jaką ukochał nas Chrystus. Miłości bez ograniczeń. Miłości niezasłużonej, to znaczy takiej, na którą my nie zawsze zasługujemy, ale On nas kocha bezgranicznie. Za każdym razem, jak otwierałam Pismo Święte, to znajdowałam tam coś dla siebie. To tak jakby Jezus mówił tylko do mnie. Inicjatywa Nowa Jakość Życia wychodzi naprzeciw, naprzeciw tym, którzy wydaje im się, że nie potrafią może czytać Pisma Świętego. Jeżeli chcesz się nauczyć czytać Pismo Święte, jeżeli chcesz je zrozumieć, to nie jest trudne. Inicjatywa Nowa Jakość Życia co niedzielę proponuje film dwunastominutowy, dwanaście minut dla Boga, który poświęca Tobie całe swoje życie, który opiekuje się Tobą dwadzieścia cztery godziny na dobę. Poznaj Go, spotkaj się z Jezusem. dwanaście minut w każdą niedzielę pomoże Ci przeczytać Pismo Święte.